Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku z naszych pogadanek na temat gry The Walking Dead Sezon 3. Ogólnie, co zobaczyłem? Jest coś nowego? Nie ma nic nowego, ale zobaczyłem jedną rzecz na screenach. Na tym screenie, patrzcie na tego screena, wygląda dość nieporadnie. I tak BTW, wybaczcie za mój głos, ale przed chwilą obdarłem go sobie, kiedy nagrywałem, także właśnie niedobrze. Patrz, ale nieważne, mniejsza, ale patrzcie na tego screena. Na pierwszy rzut oka widać, że jest pistolet, ręce i palec. Tak, dlatego że problem jest to, że Clementine nie ma palca. W sezonie pierwszym, jak i drugim Clementine miała palec. Miała palec i to się musiało stać na przełomie właśnie drugiego i trzeciego sezonu, albo w ciągu trzeciego sezonu, dlatego że Clementine nie ma palca i w sumie już tak zacząłem sobie spekulować pewne historie, ale to jeszcze nie koniec. To nie jest tylko na tym screenie. Patrzcie jeszcze jeden screen, kiedy Clem jest AJ-em i patrzcie drugi screen, kiedy Clem stoi z Javierem. Na tych wszystkich screenach Clem nie ma palca, czyli to nie jest tak, że tylko w jednym momencie i być może właśnie Clem, być może dowiemy się, co się stało. Może AJ był głodny i po prostu ugryzł jej palca. No ale nieważne. Patrzcie też na jej rękę, na jej lewą rękę jest coś takiego ala bransoletka, widzicie to? Tego też Clem nie miała podczas pierwszego ani drugiego sezonu, także jest też jakaś taka nowość, w sumie taki mały easter egg. Ale w sumie zacząłem tak spekulować, to będzie w sumie krótki materiał, bo tylko to wam chciałem przekazać, ale zacząłem tak spekulować małą historię. Co jeśli Clem trafiła do niewoli, trafiła do więzienia, takiego coś a la Carver w drugim sezonie. Spotkała tam Javiera, dostała bransoletkę, taki oznacznik, że... Albo są kajdanki, nie, na kajdanki chyba raczej nie. Taka bransoletka, że właśnie przysługuje do tego więzienia, a Javier dostał ten znaczek na szyi, dostał to powiedzmy tak wypalony. I potem uciekli z tego więzienia, a Clem powiedzmy na torturach straciła palec. Możliwe? Możliwe. Jak to będzie, dowiemy się w trzecim sezonie, mam nadzieję, także co? To chyba tyle by było, bo w sumie nie ma nic za bardzo o tym do omówienia, po prostu chciałem wam to przekazać. Także widzimy się w kolejnym odcinku, od razu jak coś będzie nowego. Pamiętajcie też, że każdy like, każda subskrypcja pomaga w rozwoju naszego kanału, także nie zapomnijcie o tym. Na razie, cześć, pa pa!